Czukuś chyba się nie nadaje na ten projekt. Woli się spać z panią. No to dziesiąte. Kiedy ranne wstają zorze, to Bóg kilogramy zabrać mi pomoże. Czuki oczywiście ze mną nie poszedł. Leń! O, nasza baza się rozstaje wielkim, wielkim pączkiem kwietnym. Już powoli nie będzie widać, co robimy. A, trzeba ruszyć z Rusiem. Chciałem powiedzieć, że się dotruchtałem, ale muszę się przyznać, że to już można dzisiaj nazwać troszkę biegiem. W pierwsze dni człapałem. Później po paru dniach truchtałem. A po dziesięciu dniach nie boję się nazwać tego wolnym biegiem. Więc w mojej głowie pojawiła się myśl, no wujeczku, wujeczku, kochany, no bo teraz mam półtora kilometra w jedną stronę nad rzeczkę i półtora kilometra z powrotem do domku, czyli trzy kilometry. Pomyślałem sobie, że może jeszcze pokusiłbym się o jeszcze zwiększenie minimalnie. Dobra, po świętach dołożę jeszcze biegnięcie do kładki i powrót tutaj i oczywiście kąpiel. Taki plan. To co, dzisiaj nie ma słoneczka? Nie będzie mnie dodatkowo motywowało. A tak jak wczoraj nagrałem film na YouTube, wpadajcie, bo oczywiście ta seria też jest na YouTubie, ale też nagrywam inne filmiki. Wszystko zależy od mojej bani, jak to ponazywam. Czy wejście na dyskomfort o, zimnej wody jest dla mnie wow, czy jest o kurwa, nigdy, never. Wybieram to pierwsze. Dlaczego? Nie wiem, bo tak chcę. I to jest jeszcze ważna rzecz, że to nie jest taka, bo często ludzie, którzy na przykład coś robią, nie wiem, nazwijmy to, nie morsują, biegają, według nich się zdrowo odżywiają, ćwiczą na siłowni i super, medytują i super, ale mają jeszcze taką tendencję, wiem, bo często ją jeszcze miewam, coraz rzadziej, ale miewam, że to, co jest super dla nich, od razu chcą narzucić też to innym. Kurwa, to się nazywa przemoc. Więc nie róbcie tego. To, co jest dobre dla ciebie, wcale nie musi być dobre dla innych. To, co się tobie podoba, nie musi się podobać innym. Proste.
A, uderzyłem w kamień. Bo inaczej, tak jak już powiedziałem przed chwilą, to jest przemoc. Więc żyjcie po swojemu. Zaufajcie sobie, że to, co robicie, jest wam dzisiaj potrzebne. A potem jak najbardziej można skorzystać przecież, że ktoś wchodzi do wody i wam się to spodoba. Wchodzi do wody, ktoś ćwiczy. Bo myślę, że właśnie chodzi o inspirację. Uczymy się przez przykład od najmłodszych lat, a nie przez ciągłe gadanie rodziców, nie rób tego, tego. To powoduje tylko w nas agresję i zdenerwowanie. Przynajmniej u mnie tak robiło i ludzi, którzy spotykam u siebie na warsztatach, też tak samo mówią. Więc po pierwsze, stwierdzam, że jestem tak, jak jestem. Po drugie, stwierdzam, że to, co dzisiaj mam, co robię, pasuje mi. No i po trzecie, jeśli tak jest, że mi to pasuje, naprawdę pasuje, zostawiam, a jeśli nie pasuje, no to oczywiście czerpię ze wszechświata. Jest tyle fajnych, ciekawych ludzi, tyle ciekawych inspiracji. No i co? Wprowadzam do siebie. To co? Dyszka za mną, trochę sobie jeszcze tutaj poskaczę. Potem let's go do chaciorki. Wyjść z pieskiem na spacer, no bo zobaczcie, nie ma zdrajcy, nie ma. <laughs> Dba o siebie. Cześć, do jutra. No ładnie. Zaczęło padać, będę cały mokry. <laughs> O, lubię biegać w deszczu. <laughs>